Karta na dziś, proszę Państwa, to cesarzowa. Mamy dwudziesty trzeci dzień listopada, mamy niedzielę. I tak jak to przy cesarzowej, należy dzisiaj po prostu dobrze się zabawić, być radosnym, być szczęśliwym, korzystać z przyjemności bycia z kimś. Jeżeli Państwo są osobami samotnymi, to ta karta również mówi o tym, że w miejscu publicznym, uwaga, nigdzie w żadnym środowisku bliskim, ale w miejscu publicznym mają Państwo szansę na spotkanie tej drugiej połowy. Cesarzowa również daje dzisiaj nam przy tejże niedzieli możliwość, e, powiedziałabym, pogłębienia więzów rodzinnych, takich, które, e, które nie do koń-, nie do końca są związane z bezpośredniością pokoleń. Czasami jest to, nie wiem, synowa i, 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 i teściowa. Tutaj to jest bardzo dobry czas, żeby się właśnie wziąć za wyjaśnianie pewnych spraw. Bardzo dobry czas dla tych z Państwa, którzy dzisiaj wydadzą na świat potomstwo. Dobry czas dla kobiet, które będą w tym momencie właśnie matkami i bardzo dobry czas dla dzieci, które dzisiaj przyjdą na świat. Również bardzo dobry czas dla tych z Państwa, którzy chcieliby właśnie dzisiaj zadecydować o swoim nowym życiu. Oświadczyny, zmiana miejsca zamieszkania, rozmowy z ukochaną kobietą o, o tym, co będzie, czy z mężczyzną, o czym będzie, co będą Państwo robić w najbliższym czasie. Bardzo dobry czas. Jedna tylko uwaga. Proszę pamiętać, że cesarzowa to jest taka karta, która trochę łączy się z przepychem, a tenże jest zawsze nam idzie na zdrowie. Polecamy się oczywiście dobra wróżba kropka p l.